Powracamy do sprawy przystanku rowerowego przy ulicy Celników w Jeleniu. A miało być tak pięknie, niestety to miejsce zmienia się w śmierdzące śmieciowisko. Sprawa poruszana była nieraz i jak widać nie ma kto problemem się zająć, a dokładnie zalegającymi tam śmieciami. Widok tej sterty śmieci zalegających przy placu zabaw dla dzieci jest porażający. Na prośbę mieszkańców osiedla Jeleń pani Renata Chmielewska w listopadzie 2019 i w sierpniu 2020 roku ponawiała interpelację o zamontowanie koszy w tym miejscu. Kosze się pojawiły za bramką na placu zabaw i z dala od altanki. Jak widać nawet te kosze nie zdają egzaminu, bo naokoło jest sterta porozrzucanych śmieci. Najlepsze jest to, że nikt tych śmieci stamtąd nie zabiera. Nie ma kto zająć się i być odpowiedzialnym za to miejsce. Nie tylko ludzie, którzy świadomie pozostawiają tam śmieci, przyczyniają się do aktualnego stanu tego miejsca. Nikt tygodniami tam nie sprząta. Zaraz obok znajduje się plac zabaw dla dzieci. Korzystanie z niego w takich warunkach, jak twierdzą mieszkańcy, nie należy do przyjemności. Mieszkańcy zadają sobie pytanie, czy to śmieciowisko pod chmurką zmieni się w końcu w przystanek rowerowy? Czy nie ma tu osób odpowiedzialnych za to miejsce, które przypilnowałyby, by było tu czysto?